Dzień dobry, witam po dwumiesięcznej chyba przerwie, może nawet więcej niż dwumiesięcznej. Mam nadzieję, że teraz już wrócimy do regularnych odcinków i zaczynamy sobie od każdego Orlenu w Polsce. Chyba nie było jeszcze takiego odcinka, chociaż nie jestem pewien. Na pewno chciałem go długo nagrać, a wiem, że to jest jakaś taka nowsza mapka. Tutaj są nawet nie tylko Orleny, ale też Lotosy i jakieś takie inne stacje, które oficjalnie są Orlenem, są własności Orlenu i to jest chwila Bydgoszcz. Muszę się od nowa uczyć troszeczkę tych rzeczy. Jak teraz zapomniałem przez ten czas. To jest Bydgoszcz albo Poznań. Chyba Bydgoszcz. Jakby oba te miasta mają taki generyczny zamek po prostu w herbie. Nie. Poznań ma taki ładny, taki błękitny herb. Zwróciłem na to uwagę, że on jest taki ładny. I tam jest w ogóle Święty Marcin na tym herbie? Tak bym podejrzewał przez te rogale świętomarcińskie i przez te ulice. No dobra, czyli może Bydgoszcz, ale gramy na początku sobie bez żadnej spiny na moving. To też jest moja chyba pierwsza gra w GeoGuessera, no od... Który dzisiaj jest? 23 września, no to od 2 miesięcy ponad. Tak, ostatnio raz grałem, jak nagrywałem nadleśnictwa, to ponad 2 miesiące temu. Ulica Centralna, Centralna, montaż i nie ma kierunkowy 12. O. Co? Czy to jest herb Krakowa? Dobra, chyba muszę jeszcze... Bo... Tak, to jest Kraków, a nie Bydgoszcz, Boże. Czy herb Bydgoszczy nie jest podobny? Nie, herb Bydgoszczy nie ma takiego kształtu. On jest bardziej taki kanciasty, a rzeczywiście tutaj była też taka tabliczka krakowska, że to jest ulica Centralna. Tutaj widzimy, upadła hulajnoga. Jakoś smutno wyjątkowo wygląda i tam jest taki znak. Ulica Centralna niby, no ale to nie jest centrum. Może to będzie centrum jakiegoś osiedla tutaj. Warszawa, Katowice, Busko-Zdrój, 776. To przybliżamy sobie do Krakowa. A nawet tak podjarany jestem po takiej przerwie, jak nie grałem. 776 tutaj. Wzgórza Krzesławickie. Czyli gdzieś pewnie w tej okolicy to będzie. Nie, ale chwila, my skręcamy. My jedziemy na północ i skręcamy tutaj na Busko-Zdrój i Warszawa, Katowice prosto. To gdzieś tutaj powinno być. Może to będzie to. Dobra, tak, to jest ulica Centralna i jest Orlen. Okej. I gdzie zaczynaliśmy? Jakoś tak na tym skrzyżowaniu centralnie. I pięknie pierwszy gest po takiej przerwie 4 metry od celu. Ostatnio bardzo się wkręciłem w kanał Autostrady Polska. Jakoś oglądam chyba ze 3-4 filmiki dziennie i mam nadzieję, że ta nowo zdobyta wiedza mi się do czegoś przyda. Ulica Dworna jest tutaj. Miałem strzelać, to bym mówił, że to jest Wielkopolska, ale zobaczymy. No nie, to jest po prostu generyczny polski krajobraz. Dobra, spróbujemy się posłużyć tymi słupkami. Tutaj jest 2, to znaczy, że wcześniej jest 1 i 0 i na zerze będzie napisany numer drogi. Tak mi się wydaje przynajmniej, że to działa. Wcześniej próbowałem też tej podpowiedzi używać, ale nie było okazji. Nie, to jest 7, co? To jest 8, to w drugą stronę idzie? Czy to jest zaczyna inna droga?
Nie, dobra, to po prostu starsze zdjęcia są. Okej, nagle się tak cofnęło w czasie. Tu jest 0 i to jest droga 665. Dobra, 665. Raz, dwa, trzy, cztery. Coś mi tak kojarzy, czy do Helu nie było drogi 660... Nie, to był autobus 666 do Helu. Dobra, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, i w Podlaskim, to się dowiedziałem z kanału Autostrady Polska, że Podlaskie to jest jedyne województwo, w którym drogi wojewódzkie zaczynają się tylko na jedną cyfrę, właśnie na 6. To jest 66, droga krajowa. I mamy Grajewo, Nowe Osiedle 86, to kierunkowy białostocki. Dużo tutaj tych turbin wiatrowych. Grajewo to jest jakoś tutaj, nie, tu jest Zambrów, to mi się miesza. Tu jest Grajewo. Dobra, 665. Kąt drogi jest taki, więc jesteśmy gdzieś w tym miejscu. Tu jest stacja paliw Orlen. I jesteśmy przy wjeździe na tę stację, czyli tutaj. Pięknie. 0 metrów nawet się udało, to się nie udaje często. 6,77. To albo było robione zdjęcie jakoś w 22, chyba był taki pik, albo to jest jakaś piekielnie droga stacja z jakiegoś powodu, nie wiem. Ale w ogóle te ceny paliw, ja troszeczkę tego nie rozumiem. Dlaczego? No rozumiem, że na autostradzie na przykład one są droższe, ale dlaczego na przykład w centrum Warszawy widziałem takie stacje, w których jest taniej niż u mnie w Białej? Nie rozumiem tego za bardzo. Adama Mickiewicza i to mamy herb miasta. Chwilka, czy ja kojarzę ten herb? Nie, ale chwila, czy tam jest gryf i tam jest napisane coś, dwuczłonowa nazwa. Okocim Browar. Znaczy, no, znam to piwo, ale nie znam miejscowości. Adama Mickiewicza? To mi się kojarzyło z jakimś herbem Jędrzejowa albo czegoś takiego w Świętokrzyskim, bo pamiętam, że on wygląda tak, jakby mógł być na czekoladkach. Tak jak są te czekoladki z Mozartem, to do tego by pasowało. Wjazd do Maka i Centrum Tarnów Kraków 94, 75 i A4. Czyli co, jakaś Trzebinia? Okej, to pewnie na takiej drodze krajowej dosyć uczęszczanej, to dlatego są takie drogie, dlatego jest taka droga benzyna. 94 to jest pewnie stary przebieg. Też tego właśnie nie wiedziałem, to też się dowiedziałem z kanału Autostrady Polska, że często jest tak, no że na przykład to widać bardzo na tym A2, że jak jest autostrada dwójka, to 92 to jest po prostu wcześniej jak szła droga dwójka. No niby to jest oczywiste, ale jakoś tak nigdy na to nie wpadłem. Tu jest 75, ale czy on tak się dalej kontynuuje? 94, 75 to pewnie w tych Niepołomicach na przykład będziemy. Ale dobra, jeszcze czegoś poszukamy. Szlak architektury drewnianej, okna, drzwi, rolety, Brzesko, Mark Brzesko. Tak, no czasem nie muszę się uczepiać tych numerów drogi, bo są jakieś łatwiejsze. Dobra, jesteśmy w Brzesku przy jakimś dużym rondzie. Co tu jest napisane? Krowa mać, burger z Bochnia. Zawsze nazwy restauracji takich nowszych muszą mieć jakiś twist w tej nazwie. Aktywne lato, Tarnów na 94. Dobra, czyli to jest wspólny przebieg tych dróg 94 i 75?
Nie wiem. Niepołomice 32 km. No chyba to jest wspólny przebieg tych dróg właśnie, no. Chwila, czy tam była Bochnia czy Brzesko? Brzesko, a ja patrzyłem na Bochnię. Zawsze mi się mieszają te dwa miasta. Tak samo mi się mieszają w Podkarpackim jakieś te dwa miasta zawsze, nie pamiętam które. Dębica i Pilzno mi się mieszają też, no. Brzesko i Bochnia. Dobra, i tutaj chyba to będzie już łatwiejsze. O, i tu jest ulica Okocimska, czyli ten Okocim, tak, czyli jest pod Brzeskiem. Dobra, to zapamiętam w takim razie. Dobra, wrócimy się tam, gdzie zaczynaliśmy. I to wygląda, jakby to mogła być ta ulica Mickiewicza. Czy tutaj mamy Orlen? Tu jest, ale czy on... Tak, no po tej stronie. Dobra, czyli to jest moment przed tym. I pięknie, 3 metry. W ogóle nie wiem jak wam, ale mi ze wszystkich stacji benzynowych chyba Orleny się najbardziej podobają. Jakoś tak zawsze jak sobie jeździmy z Asią na jakieś wycieczki, to wypatrujemy, nawet jak już bardzo chcemy zrobić postój, to wypatrujemy, żeby to był Orlen, bo tam jakoś zawsze jest po prostu czysto, dobre jest to jedzenie, dobra jest kawa i tak dalej. Też na BP i na tym, na Shellu zazwyczaj tak jest, a takie stacje w ogóle no-name'owe to jakoś ja się ich boję troszeczkę. Kantor Kresowa. Kresowa. No okej, ten żubr jest dosyć mocną sugestią. Węgiel płukany, myślałem, że Puławy. Składy węglowe. To troszeczkę mi wygląda, jakby mogło być niedaleko Lublina, ale tam widzimy napis Chełm. No ale to było na ciężarówce. 86 i Sokółka, ulica Kresowa. Dobra. Sokółka, ulica Kresowa, jesteśmy tu. Odkąd spróbowałem tych lodów z Sokółki 5 miesięcy temu, to żadne inne lody mi tak nie smakują. Jedynie całkiem lubię te takie lody jak dawniej. One się chyba nazywają Bracia Korali jak dawniej. One są chyba w Lidlu czy w Biedronce. I one są spoko, ale no to nie ma podbicia jakby do tej starej szkoły w Sokółce. Totalnie. Żałuję, że tak aż daleko mieszkam, bo to jednak ode mnie się ze 3,5 godziny pewnie jedzie. Ale były na tyle dobre, że totalnie sobie wyobrażam, że kiedyś bym specjalnie pojechał na te lody do Sokółki tak daleko. Zajazd Kresowa i Orlen. Dobra. A tutaj z kolei bardzo tanie paliwo. A wydaje mi się, że to też jest nowsze zdjęcie. To będzie gdzieś tutaj na wjeździe. I pięknie, 8 metrów. Dobra, i ostatni w tej rozgrywce. Czy to jest... Skojarzyło mi się najpierw ze Szczecinem, jednym miejscu, które kojarzę w Szczecinie, ale to takie bardzo mgliste skojarzenie. O, coś jest napisane po niemiecku, więc może rzeczywiście dobrze to kojarzę. Rozwój i radość w rodzinnej atmosferze. Szkoła Bosko. Nie, Busko Zdrój mi się skojarzyło. W Lublinie.
Okej, dobra, totalnie nie Szczecin. Nie, tym bardziej, że mi się wydawało, że tutaj widziałem trakcję na tory tramwajowe, ale to jest na trolejbusy przecież. To się nazywa trakcja? Chyba tak, ale nie dam sobie ręki uciąć. Mój siostrzeniec, czy tam bratanek, jeden bardzo lubi pociągi i on mnie nauczył słowa, że to takie coś, co wyciągają trolejbusy, czy pociągi takie do góry, żeby dotykać tej trakcji, to się nazywa, ale już zapomniałem, jakiś retarder? Coś takiego. Nie wiem, może wymyślam, ale nie wiem. Nie, retarder to po czesku się mówi na próg spowalniający. A to jakoś też coś tam R-OR, nie wiem. Nie dotyczy obsługi placu budowy Lubelskiej Akademii Futbolu. No i to wygląda, jakby to były przedmieścia raczej. Skrzyżowanie takich dwóch naprawdę dużych dróg, ale w Lublinie... Dobra, pójdziemy w przeciwnym kierunku po prostu. Nie pamiętam, czy w Lublinie są jakieś szczególne tabliczki i tam są napisane nazwy dzielnic? Chyba nie. Nie, dobra, tam są te przekrzywione. Ulica Betonowa. Betonowa, ale tam może było napisane osiedle czy coś? Lub.com. ZW? Spółdzielnia mieszkaniowa, ale ZW to nie wiem. Tutaj już widać, że taka dzielnica z nazwami, gdzie się skończyły nazwy i musieli wymyśleć jakieś dziwne rzeczy. Cukrownicza też. Okej, to wygląda, jakby centrum miało być w tym kierunku, ale nie wiem, czy to centrum, czy po prostu jakieś osiedle. No dobra, jakoś może byśmy byli w takim razie tutaj. Krańcowa. Czy tam nie było napisane Krańcowa, czy mi się wydawało? Nie, Kresowa była w tej Sokółce, jak byliśmy wcześniej. Dobra, tutaj znak dworzec główny PKP i autobusowy. I na lewo jedziemy na Przemyśl, Warszawę, Rzeszów. Nie wiem, gdzie jest dworzec główny PKP. No ja byłem w Lublinie samochodem tylko. O, i tu jest centralnie dworzec autobusowy. Tak, dobra, no to wystarczy to znaleźć. Gdzie będzie dworzec autobusowy? To powinno być jakoś tak od razu zaznaczone, ale nie wiem. Centrum handlowe, Lidl, Top Market. Od razu na te niebieskie patrzę z przyzwyczajenia do szukania Lidlów. No chwila, tu jest ta Aleja Solidarności. Tu jest Stare Miasto. O, chwila. Tam jeszcze jest Arena Lublin, to widziałem. O, to jest, nie, Aqua Lublin. Nie jest Arena Lublin. Stadion Miejski, to chyba nie jest to samo. Czy to na pewno jest napisane Arena, a nie Aqua? Nie, no jest Arena Lublin. Dobra, tu jest Arena Lublin. I na to jedziemy tak. Gdzieś tutaj byśmy byli? Dobra, tak, tu jest dworzec autobusowy Lublin. Czyli stosunkowo daleko centrum miasta chyba. No nie aż tak jak w Toruniu, ale dosyć daleko. No tylko, że kompletnie nie pamiętam, skąd przyjechaliśmy, no ale już mamy mniej więcej. Ja podejrzewałem, że to będzie tutaj. I tutaj chyba stąd przyszliśmy, tego lubelskiego lipca 80 roku.
Albo ta krochmalna. Tak, była krochmalna, no. Stacja paliw Orlen i to będzie to. I gdzie my zaczynaliśmy dokładnie? Trochę przed tym zjazdem. Dobra, 6 metrów. I pięknie, udało się zrobić perfekcyjny wynik w 18,59. O, jakieś takie punkty doświadczenia, tego nie było. To wygląda jak... W jakiej grze było to, że się zbierało tak punkty doświadczenia, że one tak leciały? Fable chyba. No, takie zielone i one tak leciały i to było mega satysfakcjonujące, ale w Minecrafcie w sumie też tak jest. To sprawia, że jestem na którym miejscu? Na 16. miejscu. Tutaj też się trochę zmieniło, że tak jakby widać tego awatara. Dobra, jak już się rozgrzaliśmy, to spróbujemy trochę szybciej to zrobić. Potem na sam koniec zrobimy sobie jeszcze gierkę na No Move, ale na razie chcę to zrobić szybciej. Mamy wjazd w Olkuszu. Zarząd drogowy w Olkuszu to jest tutaj. No, stacje benzynowe są na takich miejscach. Dobra, tam jest 94, tutaj przechodzi. Stacje benzynowe są w takich miejscach, gdzie dużo samochodów raczej przejeżdża, więc przy większych drogach to będzie. To tak wchodzi tutaj gdzieś? Albo tu? Gdzie jeszcze to może być? Aleja Stolecia? Tak, to będzie to. Stulecia. I centralnie przy wjeździe chyba tak. Dobra, pięknie. Dobrze zaczynamy. Widzę, że tam rekordzista ma 2 minuty. No tego nie pobijemy, ale może w top 10 będziemy. Jesz ile chcesz. Hotel Supraśl Białostocka. Czy ja tu byłem? Bardzo prawdopodobne, że tędy przejeżdżałem nawet w tym roku. Supraśl. I gdzieś tutaj pewnie by to było. I to tak troszeczkę skręca. Tutaj bardziej. Hotel Supraśl, stacja paliw Orlen. Na 100% tędy przejeżdżałem, no. Pięknie, ale łatwe miejsca się wylosowały, dwa pierwsze. Więc zobaczymy, jak będzie dalej. Czy na razie to jest no move? Nie, chyba w pierwszej się ruszyłem. AdBlue 5,29, też tania benzyna. Ale ostatnio w sumie zacząłem korzystać z takiej stacji benzynowej samoobsługowej i tam też jest dużo, dużo tańsza benzyna. Też jakieś korzystanie z samoobsługowej. Chmielek. Chmielek i Łukowa. Korzystanie z takiej samoobsługowej stacji jakoś taki niepokój we mnie wyzwala. Jak w starszych ludziach korzystanie z kasy samoobsługowej. I nawet na razie nie kojarzę, jaki to region by mógł być. Co tutaj będzie? Sakura? Sakura? Czy tak się nazywała ta dziewczyna z Naruto? Nie, nie doczytam się, co tam jest. Dobra, może tutaj też był jakiś billboard? Łukowa 91. Telefon też. Łukowa. Nie wiem, czy końcówki owa nie są charakterystyczne dla okolic Krakowa albo generalnie dla południa. No jest Poniatowa, Limanowa. Poniatowa jest pod Lublinem, ale no tak generalnie południe, południowy wschód. Dobra, to jest jakiś lokalny Orlen, to będzie dosyć trudno to znaleźć. No i czasami te stacje są rzeczywiście w dziwnych miejscach. Mnie to zawsze dziwi. Jak na przykład w Białej jest jeden Orlen po prostu jakby w centrum blokowiska. To jakiś kościółek. 791. Blachy też nic nie ma. O, i tu coś mamy, tu coś mamy nareszcie.
Chwila, tam będzie też jakieś województwo czy coś. Powiat lubelski chyba, nie? Zamość i Wola Obszańska, 849. I wydawało mi się, że był powiat lubelski. 849 na Zamość. 49 jest tutaj. Dobra, czyli chyba jednak nie lubelski, województwo lubelskie. Łukowa jest. I Orlen w Łukowej, Lewiatan, Biedronka. Dlaczego tego nie widzę? Chwila, o, bo to było tutaj. Orlen. I do tego Chmielka wjeżdżaliśmy, to tutaj. Dobra, tak. Oj, ale nie wiem, czy to dokładnie da się zaznaczyć. Jaki mamy dom naprzeciwko? 88. No to jakoś tutaj będziemy. Dobra, to już było niebezpieczne, ale jakoś się udało. I tak mogło być gorzej. 3,14. No na pewno rekord pobijemy. Mielec 23 km. I pewnie to jest jakaś droga krajowa, tak podejrzewam. Mielec i Świerczów. Mielec i Świerczów. Mielec. Zawsze miesza mi się Mielec z tym Mielnem nad morzem. 23 km na zachód. Może to jest ta 875, tak bym podejrzewał. Świerczów, tak, przy Kolbuszowej. Jesteśmy tu. I jak wjeżdżamy? W tym miejscu. I pięknie 13 metrów. I ostatni, tak, ostatni Orlen w tej gierce. Jesteśmy w górach, od razu widać. Stokrotka. Gdzieś w ogóle natrafiłem na to, zawsze się zastanawiałem, kiedy jest góra, kiedy jest wzgórze. No ja mówię na każde najmniejsze wzgórze jak na górę i czasem mi to wytykaliście. I gdzieś zobaczyłem, że chyba góra oficjalnie się zaczyna od 300 metrów nad poziomem morza. Tak coś widziałem. Albo 300 metrów wzniesienia nad tej wysokości względnej. Coś było z tymi 300 metrami. Józef Oleksy. Czy Józef Oleksy to nie był premier? Nie pamiętam, jak on się nazywał. Znaczy Oleksy, ale nie pamiętam imienia. 518. Nie, dobra, w tym kierunku chyba lepiej pójść. Tam jest coś tam stokrotki, jakiś wielki kopiec taki usypany. O, i na takich rzeczach najwięcej jest zawsze info. Męcina. No to brzmi bardzo górsko rzeczywiście. 34, nie znam. O, Nowy Sącz, okej. Nowy Sącz jest tutaj. I Męcina, czy tak się rzuci? O, rzuciło się w oczy akurat. Żabka, cmentarz. Nie wiem, tak na logikę powinny się pokazywać jako pierwsze stacje benzynowe, bo może tego kierowcy najczęściej szukają, ale może to jest jakoś spersonalizowane. Tutaj mamy. I czy to będzie to? Tak, ale czy to jest przed wyjazdem? No troszeczkę tak.
Dobra, 11 metrów też było niebezpiecznie, ale udało się 7,13. I czy będę w top 10? W takim razie jest. Top 6. Kurczę, aż szkoda, że nie top 4, bo łatwo się dało wyprzedzić te dwie osoby. No jakbym trochę bardziej się spiął, to totalnie jest do zrobienia. Patrzyłem i na No Move jeszcze się nikomu nie udało zrobić perfekcyjnego wyniku, no ale to jest kwestia losowania przede wszystkim, bo czasem to totalnie nie da rady. Warszawa 90 chyba kilometrów na północ. No to 90 kilometrów to jakoś tak powiedzmy Rawa Mazowiecka. Tak by to odchodziło? No mniej więcej. Sprzedam działkę. 5,11, jeszcze tańsza benzyna, ale to chyba jest jakieś starsze zdjęcie. No i obawiam się, że ta Warszawa 90 km to będzie jedyne info. 48 kierunkowy, czyli radomski. Czyli to nie będzie Rawa Mazowiecka, a bardziej coś tutaj. Białobrzegi powiedzmy. Mycie, wypożyczalnia, no nie widzę, co tam jest dokładnie jeszcze. Ta jakość jest słaba. Szkoda, potem jest druga miejscowość jeszcze pewnie. Wyżej, tylko zasłania ten znak wyjazdu z terenu zabudowanego. Chociaż może to jest po prostu wyjazd z Radomia. Tutaj na przykład tą ulicą Energetyków. Bo te Białobrzegi to chyba mniej niż 90 km by było. Nie jestem pewien nawet. No z Białej do Siedlec jest chyba 63, więc to jest mniej więcej podobny dystans. Nie, to musi być pod Radomiem. To by pasowało na to miejsce. No ale nie, tutaj po prawej są budynki, a tutaj nic nie ma. Znaczy tu byłby w ogóle drogowskaz na tej drodze, to nawet nie jest droga wojewódzka. Czy to byłby drogowskaz na Warszawę? Na pewno nikt tędy nie jeździ do Warszawy. No Warszawska nawet jest ulica. Tu się ten kąt nie zgadza. Może tutaj? Co jeszcze może być? Ten Podgajek na przykład się zgadza, jeśli chodzi o kąt. Bankomat. Nie, to nie to. Patrzyłem tam na Opoczno, ale to już raczej byłby 44 Piotrkowski kierunkowy. Przeglądam tak jeszcze, myślę, że to może być ten Zwoleń na przykład i droga 79, to by mi pasowało mniej więcej odległością. Albo te Pionki ewentualnie, ulica Augustowska. Nie, ale dobra, to już trwa 7 minut, nie wiem dokładnie, chyba strzelę gdzieś po prostu w Radom i liczę, że będzie dobrze. Nie, to były Kozienice. Pod Kozienicami. Bo nie brałem Kozienic pod uwagę, bo to pod innym kątem tutaj wychodziło, nie? Ale odległość by się zgadzała. No trudno, mamy wciąż szansę na pobicie rekordu. O, właśnie benzina. Tak, to jest ta jedna ze stacji, która jest chyba oficjalnie pod własnością Orlenu. I tutaj jesteśmy w jakimś centrum miasta. SolarTech Sadroskład.
Czy to są Czechy? To są Czechy. Nie jesteśmy w Polsce. Czy był odcinek z Orlenami? Nie pamiętam. Zona? Tak, jesteśmy w Czechach. Okej, to może po prostu... No dobra, i też w koronach czeskich. Akcni Slewy. No dobra, ale to <laughs> będzie jeszcze trudniejsze w takim razie zgadnięcie. Nie mam pojęcia na No Move, gdzie będziemy. Nie no, w Czechach są normalnie Orleny. To nie jest tak, że wszystkie te Orleny to benziny. Trafika Hej. Azijskie bistro. Kabelki obuw tekstyl. Nie, no dobra, to też totalnie nie do zgadnięcia raczej będzie. Strzelę, że to będzie gdzieś na Śląsku. No i mogło być gorzej. Rożnov pod Radhoštěm. Dobra, trzeci Orlen na No Move. Hotel Dukat, restauracja i ja wiem, gdzie to jest, bo to jest... No nie jest to mój Orlen, bo ja zazwyczaj na Shellu tankuję, ale tutaj to będzie. Ale który wjazd? Ja zawsze mam problem z wjechaniem na tę stację, jak kilka razy tutaj jechałem. No bo tutaj jak się jedzie z Warszawskiej w Białej, to jest łatwo, ale z drugiej strony to jest jakoś tak dziwnie, że tylko jak się jedzie w jedną stronę można wjechać. Dziwnie to jest zorganizowane tam. Może to się zmieni z budową autostrady, mam nadzieję. I to chyba tutaj będzie? Chwila, nie, jest hotel Dukat, dalej jest to. Tu. Dobra, tak, 6 metrów. Pięknie. Zrekompensowały nam się te Czechy i tutaj może też będzie coś łatwego. No widzę, że dużo. Bielsk Podlaski. Dobra, to jest sporo info. Tutaj też pewnie kiedyś przejeżdżałem. Bielsk Podlaski pewnie wzdłuż tej 19 właśnie to jest. I ten kąt by się zgadzał. Teraz trzeba tylko Orlen znaleźć. Ja pamiętam, tam się zatrzymywałem tuż pod taką bardzo ładną niebieską cerkwią. To nie jest to. 3 maja. Tak, tutaj też jest taki jakby pas na zjeżdżanie w prawo mały. I gdzieś tutaj będziemy. I pięknie. Te dwie rundy tak dobrze poszły, że aż mi szkoda, że te dwie pierwsze nie wyszły. Nawet top 3 raczej tutaj i tak się uda zrobić. No i tu jesteśmy już na jakiejś drodze. Nie, na początku pomyślałem, że to jest na A2 taki jeden Orlen, na którym byłem, ale to nie jest. Bo... Nie, chwila, to jakoś dziwnie wygląda. Dlaczego tu są... To nie jest autostrada chyba? Dlaczego tutaj jest taki jakby trzeci pas? O co chodzi? Czy to jest jakby nie Orlen dla tych, którzy jeżdżą po autostradzie, tylko dla miejscowych? Dziwne bardzo. No tak idzie jak A2 mniej więcej mi pasowało, bo ostatnio się zatrzymywałem gdzieś tutaj chyba, w tych okolicach przy Orlenie. Nie, dziwna sprawa, nie rozumiem, o co tu chodzi, jak tu jest to zorganizowane. No bo to nie jest normalny zjazd z autostrady, tu są dwa pasy. Tak jakby to był dopiero wjazd na autostradę i już od razu Orlen. Ale tam też ktoś się dołącza do tego ruchu. No ale chyba poza tym nie ma żadnych poszlak tutaj. Więc po samym kącie Może to by była A2 na przykład, bo to jest stosunkowo stara autostrada i takie dziwne rozwiązanie mogłoby się tutaj znaleźć. Może to będzie A2 gdzieś tutaj. To nie jest na pewno A2 na fragmencie, na którym ja byłem. Ja najdalej dojechałem chyba do Lubonia, ale podejrzewam, że mogłoby być dalej gdzieś właśnie tutaj. Okej, i dlatego tak dziwnie, bo to jest płatna autostrada. Może dlatego? Już sobie chyba wmawiam po prostu, ale coś w tych okolicach. Nowy Tomyśl na przykład. Nie, czy znajdziemy gdzieś tutaj Orlen? Tu jest MOP cały, ale naprzeciwko co tu jest? Thermo King. To będzie można potwierdzić, czy to jest to, ale nie przejrzę wszystkich dróg ekspresowych pod tym kątem. Stacja paliw Orlen, ale to już nie jest to. I dalej ten kąt się zmienia. To bardziej myślałem, że wcześniej będzie. Stacja paliw Orlen tutaj, no ale to z drugiej strony. Dobra, jeszcze jakaś jedna droga wezmę. Pierwszą lepszą pod takim kątem. No to jeszcze A4 jest pod takim kątem. No ale to nie, to totalnie nie jest krajobraz, który byłby przy A4. To musi być bardziej na północ. A może gdzieś tutaj? Nie, dobra, posłucham się swojej intuicji, strzelę, że to będzie ta A2, już się tego uczepiłem gdzieś w tych okolicach i zobaczymy. Oj, nie. Totalnie to nie było to. Przynajmniej dobrze wiedziałem, że nie na południu. To była S8 Jeżewo Stare. No i rzeczywiście to jest tak dziwnie rozwiązane, bo tu jest jakby... Tutaj jak chcę zjechać na ten Orlen jadąc z autostrady, to zjeżdżam i to jest jednocześnie zjazd na stację i potem znowu mogę wjechać i jednocześnie zjazd w ogóle z tej drogi. Ciekawe rozwiązanie. To chyba nie jest najlepsze rozwiązanie, ale... Znaczy, no jeśli tutaj wcześniej był Orlen, to może to było jedyne rozwiązanie, żeby to zrobić. Ten Atlanta Hotel też pewnie był wcześniej, więc może tak trzeba było, no. Dobra, i tym samym nam się udało zrobić 14 minut, ale no tutaj ważniejszy jest wynik. 17 tysięcy. No na drugim miejscu jestem w tym No Move. Mam nadzieję, że ktoś mnie pobije. Dzięki wam wielkie za oglądanie. Widzimy się tym razem jakoś niedługo. Zobaczymy w czym. Pewnie na razie takie rozgrzewkowe jeszcze mapki. Może rynki kolejne nagram, tak o tym myślę i no może wreszcie te szkoły skończę. Dzięki za oglądanie i cześć.